Z takim wysokim stanem. Super. Moje ulubione nocne czynności. Chowasz się?
Niam, niam.
Niam, niam. Wow, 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 wow. Super. No nie są to najpiękniejsze buty, ale wygodne. Ja wypróbuję, żebyście wy nie musieli. O. Patrzcie, na razie konstrukcję, ile tutaj ogórasów mamy. Wow. <laughs> Ty też jesteś ogórasem? Wow, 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 wow. Super radzi ta konstrukcja. Patrzcie, tak to wygląda. Hm. Patrzcie, jakie mamy dary natury, także będą e, w słoiki szły buraczki. Próbowałam otrzepać tą ziemię, ale się nie dało. Ogólnie to nawet trochę sucho mają w tych skrzyniach, bo liście duże. Niby padało, cały czas padało, ale jednak sucho. Co tam, opalasz się w cieniu? Czy gołębi pilnujesz naszych nowych? Gołębi pilnujesz, tak? Radzie tutaj zobaczę, bo ostatnio mi przysłał zdjęcie, może mi się uda tutaj wstawić naszych dzieci. Zobaczymy, czy jeszcze są, czy już ich nie ma. Nie ma. To może to one faktycznie tutaj już lata. No pewnie, że to on już lata.
Młode?
No, zobacz, jakie skrzydełka ma. Boże, skrzydełka jakie, widzisz? Dupa akurat pokazuje. One nie potrafią latać, chodź się stresujemy. Także tak, mamy dwójkę dzieci i od dwóch dni nam tutaj trzepiocze, od kilku więcej dni nam trzepiocze i dopiero teraz zobaczyłam, jakie ma fajne, um, chciałam powiedzieć listki, nie listki.
Tu jest, tu jest jakiś
Nie, nie ma go co straszyć. A zobacz, ile tu obsranego jest.
Nie, nie, jest niedaleko.
No, to one już duże są. <laughs> Szybko rosną, co? Żeśmy dużo dzieci wychowali tutaj gołębich, nie?
Tak.
Gdzie jest? No, zobaczcie, jaki maleńki. Nie, taki maleńki, ale jeszcze te piórka ma takie.
To ten sobie ostatnio zbombował, tak?
Nie. Nie wiem, no może. Dzisiaj Razie zrobił na obiad nasi goreng. Już wam kiedyś mówiłam, to jest tak przepyszne. To jest moje nowe ulubione danie termomiksowe. E, trzeci raz chyba robimy już, nie? U nas się naprawdę bardzo rzadko zdarza, żeby coś powtarzać. Ale to jest po prostu przepyszne. Nie wiem, moi drodzy, czy wy tutaj zobaczycie, ogólnie to lustro jest upierdzielone, bo mówiłam wam, że jeszcze nie zdążyłam nic posprzątać od przyjazdu. A Radek robił na górze remont, także jest zakurzone. Ale mam takie spodnie. Zobaczcie, takie zupełnie, zupełnie szerokie spodnie. Nie wiem, czy widać, patrzcie, widzicie? Zupełnie, zupełnie szerokie spodnie. Dorwałam gdzieś z takim wysokim stanem. Super. Dostałam w T K Maxie Wranglery. Zgadnijcie za ile? siedemnaście funtów, jak się nie mylę? Teraz już nawet nie pamiętam, ale kupiłam już je jakiś czas temu. siedemnaście funtów. I tak właśnie idę tylko i wyłącznie idę z Luną na zakupy i pierwszy raz je założyłam, bo są po praniu. Chciałam zobaczyć, jak na popraniu będą wyglądały. Bo jak kupowałam, to powiem wam, że trochę ciasne były. Dalej są ciasne, ale wierzę w to, że popracuję nad sobą i, i będą ok. Pierwszy raz mam od bardzo dawien dawna takie szerokie spodnie.
No, całe prościusieńkie. No i tak jak mówię, do tego założyłam tą koszulę moją zanzibarską, bo jakoś to fajnie wygląda. Troszeczkę mi się to kojarzy, znowu nie chciałabym nikogo obrazić, obrazić z mundurkiem, <laughs> teraz sprzątaczki, ale też kojarzy mi się to z latami osiemdziesiątymi. Świetnie moim zdaniem to wygląda. Świetnie, także biorę szkodnika, idziemy na dwór, a przedtem jeszcze pojadę do sklepu, bo chciałabym pojechać jeszcze do sklepu, kupić sobie sałatkę na kolację, tak więc tak, moi drodzy, pięknie dzisiaj wyglądam. <laughs> Patrzcie, tutaj od dawna już się zastanawiałam nad takimi dezodorantami naturalnymi z wymiennym wkładem, żeby, wiecie, troszeczkę zaoszczędzić planecie tego wszystkiego. I są na promocji w Sainsbury's. Teraz nie kojarzę, chyba subskrypcja kosztuje dziesięć albo dwanaście. Tutaj jest dziewięć siedemdziesiąt pięć i macie wkłady za cztery pięćdziesiąt zamiast sześciu funtów. Także wezmę sobie, długo się zastanawiałam, ale wezmę coconut i vanilla, chociaż trochę się boję, że to może być trochę na lato za, że tak powiem, ciepły zapach. No ale zobaczymy. Widzicie, aluminium free, sto procent wegańskie, także no wypróbujemy, dam Wam znać. Ja wypróbuję, żebyście Wy nie musieli. O. Dobra, ja już jestem w domu, wróciłam, pochodziłam z Luną, porozmawiałam z moją mamą przez godzinę i idę kończyć chleb, bo zaczęłam robić chleb, ale tym razem, nie wiem czy Wam mówiłam, że robię chleb jogurtowy. Ale nie mam takiej małej foremki, także już Wam pokażę, co wymyśliłam. E, znaczy w sumie nie ja wymyśliłam, tylko moja mama mi powiedziała, dlaczego nie zrobisz jego w tortownicy. Mam albo taką jedną dużą, albo właśnie taką o. Nie wiem, czy ja za mało tutaj mąki dodałam. On mi wyrósł. Nie wiem, o co chodzi. I ogólnie powinnam jego piec w foremce na chleb z przykrywką, ale że jej nie mam, mam ogólnie do odebrania z Thermomixa, ale nie mam jej teraz w domu, także chyba folią przykryję? Tak mi się wydaje, że po prostu przykryję folią i niech leci sobie do piekarnika. A co? Ogólnie to zaraz Wam coś pokażę, tylko trochę odejdę, bo wiecie, wiecie co, stoicie na praniu. <laughs> Głos mi zachrypł, zachrypłam, bo z mamą gadałam, mówię Wam, przez ponad godzinę. Kupiłam sobie ostatnio buty, które myślałam, że będą już dobre, wiecie, na Zanzibar ogólnie do takiego latania. I są to buty Teva. Ja je widziałam u wielu, wielu dziewczyn, wielu naprawdę dziewczyn. Moja Sandra ostatnio właśnie ma kilka takich e, najróżniejszych, znaczy moja Sandra, moja znajoma Sandra nosi je w najróżniejszych kolorach, ale ja, jak to ja, jestem troszeczkę, wiecie, e, nudna, że tak powiem. I wybrałam je w czerni i uwierzcie lub nie, są za małe. To jest szóstka. Kupiłam szóstkę, bo normalnie noszę pięć i pół, sześć, a po prostu idealnie mi tutaj wszystko leży. Wie, wiecie, no idealnie, no idealnie. Ja nienawidzę, że jeżeli mi się, wiecie, stopa przesunie w jakiś sposób, że tutaj mi coś będzie kawałek odstawało, nawet jeżeli by to miało być kilka milimetrów, a tutaj, że będzie schowane tak, że będę je musiała odesłać. Już stoją w pudle i stoją i czekają na odesłanie. Kupiłam je chyba na jakiejś promce za czterdzieści funtów. To są w ogóle wegańskie buty, one są bardzo fajne, są różne podeszwy. Ja mam taką podeszwę medium, żeby sobie troszeczkę dodać centymetrów, bo ja to niestety skrót jestem, mam tylko metr sześćdziesiąt siedem. E, także no szkoda, Ale nic straconego, bo mi głównie zależy, żeby one na Zanzibar były, bo w nich też normalnie można hacać po wodzie, bo to jest gąbka, wegańska gąbka, w nich też normalnie można hacać po, po wodzie. Co prawda czytałam najróżniejsze recenzje i dosyć dużo przeczytałam, że one się popsuły. Ale rozmawiałam e, ze znajomą i mówi, że nie, że ona już je od lat kupuje i naprawdę są spoko, tylko ona właśnie mówi, ona ma najróżniejsze, kolorowe. Widziałam, że dziewczyny z ćwiekami je takie też mają. Sorry, Lunka, nie, pani nie chciała wystraszyć. Ej, no wiecie co, no teraz to normalnie wygląda. O ja pierdziu, nie wiem co zrobić. Ale co jest z nich fajne, to one przychodzą też w połówkach, także myślę, że sobie po prostu zamówię sześć i pół i zobaczę, jak to będzie. No nie, no teraz normalnie wygląda. Może ja wtedy sprawdzałam, bo jeszcze ta noga była spuchnięta. No. <laughs> Czekajcie. Nie no, idealne są. No bo już oczywiście muszę sobie zacząć kompletować rzeczy do Zanzibaru, ale ładnie wyglądają. Znaczy wiecie, to są takie sandacze, no to są zwykłe sandacze, sandały, ale leciutkie, o to chodzi, że są leciutkie i będą fajne do podróży, jakbym je właśnie miała zabrać do Zanzi. Ale za chwileczkę jeszcze raz zobaczę i zaraz Wam pokażę jeszcze jedne buty, które sobie kupiłam, na które już tak długo też chorowałam, też wegańskie. Ostatnio mam, jeśli chodzi o takie rzeczy, mm, znowu coś mi przychodzi do głowy. Czasami sobie myślę, powiem wam, żeby znowu zacząć redukować mięso w diecie, ale chwilowo jeszcze nie. Będzie mi ciężko znowu Radka na przestawić. No nie są to najpiękniejsze buty, ale wygodne. I powiem Wam, że właśnie te drugie, co kupiłam, to są takie. To są takie buty z Szusza. Eee, szusz, szusz, chyba tak się nazywa tutaj. Powiem Wam tak o, wyglądają najzwyklejsze. Zastanawiałam się ogólnie nad Martensami albo nad tymi. No cena, różnica jeśli chodzi o cenę, oczywiście jest kolosalna, bo te kosztowały mnie czterdzieści funtów, a Martensy kosztowały mnie, kosztowałyby mnie sto dwadzieścia ten model, co ja chciałam. Yy, I powiem Wam, że prawie... Lunka, co jest grane? Czemu ty piskasz, piesku? Yy, I powiem Wam, że prawie już brałam Martensa i ogólnie Martensy były bardzo, bardzo ciężkie, a te właśnie były takie, takie się wydawały ok. Wydaje mi się, że to tutaj troszeczkę się już jakoś w jakiś sposób naciągnęło, bo to nie jest skóra, także to wiecie, no to może się w jakiś sposób naciągać, zresztą skóra chyba też się może naciągać, ale mam wrażenie, że mi tutaj stopa lata za bardzo. Tyle, że też właśnie tak może być, bo ja zaczęłam tak naprawdę dopiero w nich w Polsce śmigać, no bo palca przed Polską złamałam, że po prostu miałam stopę spuchniętą i nie czułam, wiecie, że one są jakieś luźne, a teraz normalnie dzisiaj w nich chodziłam i centralnie już były troszeczkę takie jakby luźnawe, także mam taki problem z butami. No niby mogę polecić, fajnie wyglądają, bo one spoko wyglądają zarówno do jeansów, jak i do spódnicy, jak i do sukienki. Naprawdę byłam w nich w Polsce i jak chodziłam, to cały czas w nich. Ja cały, jeżeli gdziekolwiek wychodziłam, to tylko i wyłącznie w nich. I naprawdę mi się spra- sprawdziło, ale dzisiaj jakoś mi się takie dosyć ciężkie wydawały. Nie wiem, może dlatego, że dzisiaj po dłuższym czasie je założyłam. No bo tutaj <laughs> ostatnio też nie było warunków do noszenia takich butów niestety, no bo jak jesień, no to jesień nie tylko w Polsce, Ale też była w Anglii, no ale mówię, dzisiaj wreszcie był piękny, słoneczny dzień i od razu radość, radość. Powiem Wam, w ogrodzie spędziłam dużo czasu, czytałam książkę w ogrodzie, później założyłam buty, jak wychodziłam z Lunką na spacer, takie fajne, a nie adidasy zakryte, także rewelacja. No dobra, i to tyle. Idę sprawdzać ten chlebek i wyobraźcie sobie, że już jest dziesiąta. Ja dalej nie mam kolacji, dalej sobie nie zrobiłam kolacji. Kolacja koniec końców, tutaj sorry, wodę sobie robię, e, słyszycie odgłos, bo zaraz sobie będę robiła wodę e, gazowaną. Uwielbiam, jak nie lubiłam, to uwielbiam. E, kolację kole, koniec końców kupiłam sobie miksa, kupiłam sobie mozzarella, myślałam, że sobie ugotuję jajko, zrobię sobie ziarna, e, wezmę sobie ogórki mm, z ogrodu i zjem taką kolację, ale to są moje takie ulubione sałatki, to są takie małe porcje, to niby są dwie porcje. Ja też za dużo ich nie jem, także wiecie, jest coś bardzo podobnego w Thermomixie do zrobienia, ale że za dużo nie jem, no co ja później sobie zrobię? Radek nie lubi takich rzeczy. Także wzięłam sobie coś takiego. Tutaj pół porcji ma sto osiemdziesiąt sześć kalorii, czyli trzysta siedemdziesiąt dwie kalorie. Więc taka kolacyjka, do tego szklana, pysznej wody gazowanej z lodem. Mm, czego chcieć więcej. Ktoś mnie ostatnio pytał, czy opłaca nam się było kupić tą wodę. I powiem Wam, że sto procent, tam gdzieś mówiłam, że chyba Radek miesięcznie wydawał około dwudziestu trzech funtów miesięcznie, a tu mamy dwanaście funtów na prawie dwa miesiące, także spoko. Ja robię zawsze tylko do tej małej butelki trzy psiknięcia i starczy, I, bo ja lubię taką lekko gazowaną. W zestawie były duże butelki, które Radek sobie zabiera do pracy i taka mała, bo mi taka mała starczy. To jest szklanka wody i trochę. Oj, chlebeczek wygląda przepięknie. Jeszcze pięć minutek ma się bez żadnego przykrycia piec. A i jeszcze mi się mama powiedziała, zamknę, że, że być może chleb mi się zawsze przypieka, bo ja zawsze piekłam go na środkowej półce, a chleb ponoć zawsze tylko i wyłącznie na dolnej powinno się piec, także zobaczymy. Nauczę się, widzicie? Całe życie się uczymy. Całe życie. Zróbmy to razem. Idealnie. Moje ulubione nocne czynności, <laughs> czyli zmywanie. Czekajcie, już zakręcę wodę. Tutaj też sam myje mi się Thermomix. Tak więc ja tutaj tylko dałam płynu i tą ściereczką minki po prostu szoruję jedno i drugie na wieczór, godzina pierwsza w nocy. Ale ja się właśnie o takich godzinach, moi drodzy, Odpalam i nic na to nie poradzę. Ponoć moja mama miała tak samo. Ja wtedy dostaję energii i wtedy mi się najlepiej działa. Cisza, spokój, tak można działać. E, nie wiem, czy kojarzycie, ale kiedyś, kiedyś kupowałam czasami takie dania Ball e, i te właśnie pojemniki są do, nie wiem, czy wy widzicie, tu jest napisane Ball We Love Recycling, czyli kochamy e, recykling, tak? No i tutaj później macie napisa- napisane nie wyrzucaj, nie marnuj, ale kreuj i jest też napisane, że można to myć w zmywarce. I ja tego pojemnika używam. Ja rozumiem, że to jest plastik. Z tego co ja pamiętam, to on nie był szkodliwy, bo tak było napisane. Wrzuciłam tutaj teraz wiórki kokosowe. Miałam nasiona chia, ale nasiona chia mi się skończyły. I zróbmy, skasujmy to. Także wydrukujemy w i wiórki kokosowe. K, O, K, O, S, O, W, E. I widzicie, tu się drukuje. Jeśli mamy papier, a mamy. Tutaj wychodzi, tak, tak jak mówię, to jest taki najzwyklejszy, ale naprawdę e, one nawet e, przetrwają w zmywarce. I tutaj teraz przetniemy. Mamy przecięte. Dobrze napisałam. Oj, coś tutaj nakombinowałam. No, ale spoko może być. Czekajcie. Naklejamy. O, i stoją sobie tutaj wiórki kokosowe obok orzechów. Radek przyszedł, podrukował, podrukował, bo y, mówi, że się po prostu wysuszyło, bo tak długo nie było używane. I faktycznie kolejny wyszedł już lepszy, jeszcze jeden wydrukował, powiedziałam, już więcej nie drukuj, bo to naprawdę nie jest takie ważne. Y, także mamy lepsze, <laughs> lepszą wersję niż tą zmieniam. Radosław mówi, że chlebek. Chowasz się?
Niam, niam.
Niam, niam. Ja spróbuję jutro, ale chrupie prześwietnie.
Mhm. Prześwietnie. Przykryłaś? Bo nie jest spalony na, na górze tej.
Nie, krócej robiłam o dziesięć minut.
Mm.
I jeszcze właśnie mówiłam już w filmie, mama mi powiedziała, że, bo my zawsze pieczemy na środkowej półce, a mama powiedziała, że chleb zawsze tylko i wyłącznie na najniższej i nawet w tym przepisie jest napisane, na najniższej półce w piekarniku.
Mm. No proszę.
Ale nie spryskałam.
Pyszne.
A ogólnie spryskanie to właśnie chodzi o to, żeby też skórka nie była taka chrupka. O, o to chodzi. Dobra, moi drodzy, coś byś chciał powiedzieć?
Dobranoc. I się myśli spać.
Dobra, dobranoc, pa pa.